Cześć, z tej strony Kruszon i zapraszam Was do kolejnego odcinku Wywiadu ze Smokiem. Dzisiaj goszczę Eli Zalewskiego, prezesa Koła Fantastyki i Gier Uniwersytetu Warszawskiego oraz Krzysztofa Brzezińskiego, koordynatora RPG-ów. Cześć chłopaki.
Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, czy moglibyście powiedzieć kilka słów o sobie? Może prezes koła zacznie, Eli?
Okej, a więc ja jestem generalnie człowiekiem, który w RPG-ach siedzi, no cóż, już dobrych parę lat. Wydaje mi się, że takie moje początki to był 2015 rok, no, czyli to jest jakieś 8-9 lat, coś takiego. Najpierw jako gracz, później jako MG już tak od ostatnich, myślę, 3-4 lat. Obaj to jest Krzyśkiem jesteśmy związani nieco z ekipą Dziedzictwa Imperiów odpowiedzialną za wydanie Dworów Końca Świata. Obaj jesteśmy studentami Uniwersytetu Warszawskiego. No i cóż, teraz połączyliśmy się jeszcze bardziej tutaj właśnie można powiedzieć, tworząc to koło, bo my byliśmy też między innymi założycielami tego wszystkiego, tej powiedzmy reinkarnacji koła.
Tak, ja tu jestem trochę dalej, dłużej w tym kole tak naprawdę, bo byłem jeszcze w poprzedniej wersji tego koła. Starałem się organizować jakieś wydarzenia. No ale teraz tym razem udało się ruszyć to koło naprawdę prężnie. I cóż, jeśli o mnie chodzi, to ja od matka jedyna 14 lat gram w RPG, z czego od jakichś 13 prowadzę. Praktycznie 14 też. Też od wielu lat prowadzę LARPy na konwentach. I no, jako wieczny student, bo mam już 27 lat, staram się kreować nowe roczniki właśnie przy pomocy koła fantastyki i gier.
Czy znasz historię Fandomu w Warszawie? Jaka ona była? Jaka jest?
Znaczy, historia fandomu w Warszawie jest dość chaotyczna. Przez długi czas jakby główną organizacją fandomową jest Awangarda. Była przynajmniej przez długi czas. Awangarda miała pewne problemy w 2016-2015 roku, przez co się trochę zmniejszyła, no i też niedawno wróciła ze Zjawą i Bazyliszką kilka lat temu tak naprawdę. Poza tym no też sławetny Polcon 2013 prowadzony oczywiście w Warszawie. Więc no tutaj jest dużo inicjatyw, natomiast w Warszawie na pewno zawsze brakowało, odkąd konwent Awangarda, tak? Nie Stowarzyszenie Awangarda, tylko konwent Awangarda się zakończył, to w Warszawie zawsze brakowało dużych konwentów, jakichś wydarzeń, które byłyby znaczne. No bo jest oczywiście Comic-Con, natomiast no nie oszukujmy się, Comic-Con nie jest konwentem, tak? To są bardziej targi. Tak samo są różne inicjatywy takie targowe, są konwenty anime, natomiast brakuje takiego klasycznego konwentu, który byłby duży i godny stolicy tak naprawdę. Tak, bo największy konwent Zjawa w tej chwili, który jest konwentem zimowym, przyciąga jakieś 3000 osób.
Nawet z tego, co patrzyliśmy, to chyba koniec końców mniej, ale to już...
Tak. Więc tutaj, no góra 3000 osób, no teraz po pandemii oczywiście wszystkie konwenty zmalały, nawet na Coperniconie w tej chwili chyba nie ma 5000.
No tak.
Więc to jest, to generalnie to jest dużo małych inicjatyw, które słabo się łączą i no, natomiast są częste. Tu się dużo dzieje, natomiast rzadko kiedy jest coś dużego.
Tak, też przede wszystkim takim problemem w Warszawie jest trochę brak przestrzeni dla LARPów, bo o ile eventy takie RPGowe faktycznie są wydarzenia typu chociażby Czas na przygodę, generalnie przynajmniej kilka takich cykli regularnych, powiedzmy, czy comiesięcznych, co dwutygodniowych, jakieś takie właśnie mniejsze wydarzonka były organizowane dość często przez, wydaje mi się, też różne organizacje, bo ja się spotkałem z czymś takim i na terenie Politechniki, to właśnie chyba był Czas na przygodę wtedy, ale też w innych miejscach.
Tak.
A jeśli chodzi o LARPy, no to trochę ciężko było w ogóle cokolwiek w Warszawie zagrać.
Czas na przygodę teraz uruchomił też larpy.
I
No i teraz tak naprawdę larpy głównie są albo robione po znajomości, tak, albo robione u nas, albo na czasie na przygodę w Warszawie. Natomiast popyt cały czas jest, więc tutaj tworzenie nowych wydarzeń w Warszawie to jest jak najbardziej możliwa rzecz i bez problemu można zbierać ludzi po prostu na te wydarzenia, bo są ich głodni, bo ciężko jest wpasować się tak, żeby wszystkim pasowało, no ale też ciężko jest zrobić coś, dotąd nie robi się nic naprawdę dużego.
Jaka jest historia Koła Fantastyki i Gier na Uniwersytecie Warszawskim?
Znaczy koło najpierw zostało założone w 2014 roku jakoś, 2013 i później umarło. Wtedy nic o nim nie wiem za bardzo. Na fanpage'u też trudno coś znaleźć. Potem zaczęliśmy te koło odradzać z ludźmi z Wydziału Prawa. Zacząłem to robić i to był jakiś 2017 rok. W tym sensie, że ja to wtedy robiłem, ale wtedy nie byłem studentem Politechniki Warszawskiej. Nie zrekrutowaliśmy nowych osób, a tamci studenci, którzy byli w zarządzie i byli członkami tego koła formalnie też, tak, no pokończyli studia tak naprawdę. Więc te koło naturalnie umarło, jeszcze to się wszystko zbiegło z pandemią, więc tutaj nie było szans. No i w końcu po pandemii na profil koła, czy nawet do mnie bezpośrednio, odezwał się Wojciech Pałpa, który jest teraz naszym wiceprezesem, że chciałby coś takiego zrobić. I on wniósł też to, że on wniósł nam współpracę z Wydziałem Matematyki, Informatyki i Mechaniki Uniwersytetu Warszawskiego, z samorządem tamtego wydziału oraz też wniósł tą bardziej popkulturową i tą bardziej taką prelekcyjną popkulturową gałąź, tak? Bo ja zajmuję się głównie RPG-ami i LARPami, tak samo Eli, natomiast tego nam gdzieś wcześniej brakowało, więc tutaj zostało to jak najbardziej dodane.
Koło Uniwersytetu Warszawskiego tworzą tylko studenci?
Generalnie członkowie, w sensie studenci Uniwersytetu Warszawskiego i doktoranci mogą zostać członkami koła na takich pełnych prawach z prawem wyborczym, biernym i czynnym, a osoby spoza uniwersytetu mogą mieć w zasadzie pełne prawa członkowskie poza właśnie tymi prawami wyborczymi. Mamy też coś takiego jak forma członkostwa honorowego. W tej chwili jeszcze żadnych takich członków nie mamy, ale jeśli pojawi się ktoś, kto jest powiedzmy zasłużony dla warszawskiej fantastyki, czy w ogóle dla fantastyki tej polskiej, to z chęcią taką osobę zobaczymy w takiej roli.
Wasze logo przedstawia syrenkę i gryfa, jeżeli się nie mylę, tak? To jest logo oryginalne, które powstało w 2013-2014 roku, czy to jest po reaktywacji koła to logo stworzyliście?
To nie do końca tak. Logo przedstawia Bazyliszka warszawskiego. Tak, tak.
To logo jest bardzo skomplikowane i można je interpretować na wiele sposobów, <laughs> więc jest...
Mi się od razu skojarzyło z syrenką warszawską, szczerze powiedziawszy, jak na nie popatrzyłem. <laughs> No.
Tak, to też jest jakieś skojarzenie, niektórzy w tym widzą gryfa. Domyślnie to, bo jakby zamysłem autorskim był Bazyliszek. Ta grafika pierwsza powstała w 2016 roku bodaj, przy tej drugiej wersji koła. Natomiast teraz odświeżyliśmy po prostu tą grafikę. Mieliśmy tutaj autora, która nam narysowała coś podobnego, natomiast trochę świeższego, bardziej pasującego do bycia logo.
Tak, tutaj autorką naszego nowego logo, które prawdopodobnie w momencie publikacji tego wywiadu jest już publiczne, jest artystka, która nazywa się Rawita. No tak, bo jeszcze w tej chwili fanpage i generalnie nasze media mają wstawione to logo sprzed paru lat, ale mamy przygotowane nowe, które zostanie opublikowane na naszym najbliższym konwencie, w zasadzie z perspektywy udzielania tego wywiadu jutro.
Gdzie się spotykacie?
Obecnie takim centrum, dookoła którego obraca się koło, stał się właśnie Wydział MIM Uniwersytetu Warszawskiego, czyli to jest kampus Ochota przy ulicy Banacha.
Generalnie tam na wydziale mamy naprawdę fajny kontakt z samorządem. Oni udostępniają nam też między innymi planszówki na nasze wydarzenia, co jest dużym ułatwieniem logistycznym, bo nie musimy tego załatwiać z jakimiś sklepami czy zewnętrznymi firmami. A mamy taką opcję, ponieważ MIM ma już właśnie tak po prostu na stanie planszówki. Oni też robią jakieś własne eventy mniej więcej raz na miesiąc.
A powiedzcie mi, macie jakieś takie terminy, takie dni, w których się spotykacie, takie stałe spotkania?
Czy skupieni jesteśmy raczej na organizacji wydarzeń, które są otwarte? I tych wydarzeń tak naprawdę są cztery typy, czyli mamy głównego Mimika, który jest mini konwentem, który gromadzi tam kilkadziesiąt osób zawsze. Mamy taką nadzieję, przynajmniej za pierwszym razem było około 50, a jutro będzie drugi. Mamy też warsztaty RPGowe. Też do tej pory była jedna edycja, gdzie mówimy sobie o tym, jak prowadzić, jak grać. Uczymy się tego od bardziej doświadczonych mistrzów gry i staramy się zebrać dość dobrą ekipę do robienia takich warsztatów, ale też ją rotować, żeby zawsze mieć nowe spojrzenie. To też była do tej pory jedna edycja, ale też na początku roku będziemy planować drugą. No i też pojedyncze wydarzenia, takie wydarzenia stricte larpowe, gdzie po prostu gramy w larpy. A czwartą rzeczą są wydarzenia takie bardziej prelekcyjne, na przykład wspólne oglądanie czegoś i omawianie tego, co się właśnie obejrzało. Już bardziej nastawione na fantastykę, na popkulturę, na jakieś anime też również.
Tak, generalnie na takie rzeczy, które mogą przyciągnąć ludzi, dać im okazję do integracji, pogadania, spotkania się, spędzenia miło czasu. No i to są też wydarzenia tematyczne. Do tej pory odbyło się jedno z okazji Halloween i teraz będziemy robić też takie spotkanie świąteczne.
Jak wygląda scena larpowa u was?
Generalnie jeśli chodzi o to, co my robimy, no to póki co mieliśmy w zasadzie po jednym wydarzeniu z każdego rodzaju, z tych, o których powiedzieliśmy. Tutaj kluczowe dla nas są generalnie mini mimiki, czyli nasze mini konwenty. I tam staramy się upchać to wszystko naraz, tak jak to wygląda właśnie też na konwentach jakichś takich po prostu większych. Czyli robimy tam o tak, mamy właśnie przestrzeń do pogrania w planszówki, też taką integracyjną trochę przy okazji. Mamy prelekcje właściwie przez cały dzień, mamy dwie tury RPG-ów, mamy larpy, też właśnie oddzielną salę, gdzie po prostu cały czas lecą larpy.
W tym, o tak, na poprzednim Mimiku pojawiła nam się koncepcja czy takiej przestrzeni do gier muzycznych, która po prostu została tam zrobiona tak improwizacyjnie w sali larpowej na sam koniec eventu. Teraz robimy coś takiego na cały dzień. Mamy też warsztaty szycia. Generalnie staramy się tutaj objąć jak największą tematykę i też taki fokus koła cały to jest to, żeby za pomocą tych szerokich, jakichś popkulturowych, fantastycznych tematów zaciągnąć ludzi trochę do RPG-ów i LARPów, bo to jest coś, no, z czym my tutaj z Krzyśkiem właśnie przyszliśmy. To jest coś, co my uważamy, że jest naprawdę świetną rozrywką i powinno być bardziej popularne.
Słuchajcie, te mini konwenty to się odbywają tam na Ochocie, tak? I gdzie można śledzić informacje o mini konwentach?
Na fanpage'u Koła bądź na Discordzie naszym. Fanpage Koło Fantastyki i Gier UW na Facebooku. Tam publikujemy też wydarzenia konkretne i w wydarzeniach już szczegóły. Zawsze też, nawet trochę wcześniej, często można zobaczyć, że zaczynamy coś planować na naszym Discordzie. Link do Discorda oczywiście też jest na fanpage'u.
Słuchajcie, no już mi tutaj odpowiedzieliście na 3 pytania w sumie. Mam takie pytanie, czy w ramach waszej działalności koła macie jakiś specjalny dostęp, nie wiem, do zbiorów Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, albo sami tworzycie taką bibliotekę, na przykład podręczników do gier fabularnych?
Na razie bezpośrednio dla koła tego nie tworzymy, natomiast tutaj bardzo, szczególnie członkowie zarządu współdzielą zasoby, tak? I prywatnie mamy duże kolekcje podręczników, których chętnie możemy wypożyczyć, jeśli jest potrzeba. Więc często się tak zdarza, że jeśli jest jakaś sesja na wydarzeniu, to kilka osób przyniesie dodatkowo podręcznik i jest powiedzmy trzy podręczniki do tego systemu, który się prowadzi, to jak najbardziej się zdarza, przynajmniej w tych bardziej popularnych systemach, tak? Natomiast jak najbardziej tutaj staramy się te zasoby współdzielić i jeśli ktoś czegoś potrzebuje, tak na przykład do przeprowadzenia swojego punktu programu, no to wystarczy, że da znak, no to w zarządzie staramy się ustalić, czy ktoś coś takiego ma. Mamy też masterkowiczów, więc w LARPach to też się bardzo przydaje.
Jaki jest odbiór koła na uniwersytecie wśród studentów? Czy wśród młodych ludzi, młodych studentów widzicie zainteresowanie larpami, RPK-ami, fantastyką, popkulturą? Jak to tak z perspektywy uczelnianej patrzycie na to?
Mi się wydaje, że naprawdę jest sporo osób, które ten temat interesuje. Jakby, okej, mamy tą część, która jest generalnie otwarta na takie szerokie grono odbiorców, ale mam wrażenie, że przez ostatnie 5 lat pojawiła się taka spora zmiana, że o ile wcześniej RPG były czymś takim mocno niszowym, to teraz większość osób słyszało, że coś takiego istnieje, wiedzą, czym są dedeki i może o ile nawet nie grali, to są skłonni tego spróbować i wydaje mi się, że nasze koło zapewnia im właśnie taką możliwość.
Tak, no ciężko jakby na inną odpowiedź na to pytanie, no bo my też jakby patrzymy najwyżej, naszą jedyną miarą jest to, ile ludzi przyjdzie, tak? Ile ludzi się do nas zgłosi, no bo to nasza reklama polega na tym, że się po prostu reklamujemy, informujemy o swoim istnieniu, więc odzywają się do nas zainteresowani tylko siłą rzeczy, tak? Natomiast no rzeczywiście w tej chwili jest, szczególnie przez planszówki, tak? Jest bardzo duża taka konotacja, czym są RPG, czy też przez to, że Cyberpunk wyszedł na podstawie systemu RPG-owego, tak? Więc to też zapewniło jakiś rozgłos RPG-om. Koncepcja LARPów może jest mniej znana i wymaga trochę więcej odwagi często, natomiast to jest jak najbardziej znane, tak? Natomiast no, jest dużo osób nowych. To ja muszę powiedzieć po tych warsztatach, które mieliśmy RPG-owych, że tych osób nowych, takich, którzy są no, niedoświadczeni po prostu w tym, a zainteresowani jest naprawdę mnóstwo.
A powiedzcie mi, a manga też wpływa? Czy też się tym interesujecie, czy nie za bardzo?
Wiesz co, tutaj myślę, że to jest jednak dość specyficzny temat, bo nie wszyscy te, czy właśnie mangi, czy anime oglądają i czytają. Na pewno jest trochę osób, które się pokrywają właśnie z RPG-ami, LARPami i tak dalej, które lubią tą kulturę, powiedzmy, japońską czy azjatycką generalnie.
No i
Ja spotkałem dość wiele takich osób. My na pewno nie zamykamy się na nie. Zdaje się, że mieliśmy już prelekcję nawet o Ewangelionie czy coś takiego na poprzednim wydarzeniu.
tak, no to prezent. Proszę.
Więc na pewno jest tutaj przestrzeń, jeśli ktoś chce zrobić taki program, czy zaprosić znajomych, którzy się tym interesują. My też tak naprawdę robimy tutaj to, co ludzie nam przyniosą poniekąd. Na pewno się nie zamykamy na to, ale powiem tak, no, na UW na pewno jest jeszcze miejsce na konwent anime. Jest tutaj piękna nazwa UW, sama się narzuca. <laughs>
Tak, generalnie jeśli chodzi o anime, no to mamy ludzi, którzy się na tym znają dobrze lub bardzo dobrze. Czy też manga, ale to oczywiście mniej. Mangi są bardziej niszowe zawsze od anime. Natomiast to nie mamy takiej osoby, która by parła jakiś program anime, jakieś popularyzowanie anime u nas.
To bezpośrednio na takiej osoby nie ma, tak, ponieważ po prostu taka osoba się nie zgłosiła, nie zaczęła coś robić. Nie dlatego, że jakoś to blokujemy. Więc my rozmawiamy sobie anime, na Discordzie jest kanał anime, zdarzają się prelekcje anime, dyskusje anime, natomiast nie mamy takiego bloku animowego, tak? Jakiegoś silnego nurtu rozwiniętego osobno dla anime. Też te fandomy oddzieliły się strasznie. Ja pamiętam te stare lata, 2015 rok, tak? Gdzie te fandomy były jeszcze mocno złączone, no ale one z biegiem czasu się od siebie mocno oddzielają. Ten fandom fantastyczny, RPGowo-larpowy, tak? Bo to te trzy grupy się cały czas jeszcze jakoś trzymają razem. Jeszcze aż tak nie ten, ale fandom anime urósł bardzo. I przez to fandom anime, tak samo jak i fandom koreańskich dram, który też łączy się mocno z K-popem, mimo tego, że na tych naprawdę dużych konwentach są te rzeczy, tak, to te fandomy są oddzielne. To jest zwykle tak, że ci ludzie się mijają, ale się nie spotykają, rzadko kiedy przechodzi się pomiędzy, na dużych konwentach rzadko kto przechodzi pomiędzy blokami anime a fantastyką, czy blokiem koreańskim.
Czy ktoś dzięki działalności w klubie zaczął tworzyć na kanał YouTube, tworzy gry komputerowe, czy inaczej udziela się w Fandomie?
Znaczy to jest raczej kwestia tego, że jeszcze nie na ten moment. Mamy ludzi, którzy tworzą rzeczy. Mamy wielu twórców, mamy kilku twórców larpowych, mamy ludzi, którzy bawili się nad tworzeniem gier komputerowych. Nie wiem, czy uczestniczyli w jakichś dużych tytułach, tak? Natomiast no ja mam wydany system RPG, tak, Indias, opublikowany. I też no, współpracujemy z ludźmi, którzy tworzą już bardziej poważne książki. Natomiast no, jakby z tej działalności koła no, jeszcze nic nie powstało takiego, no bo mamy ją od, dziękować Bogu, 2 miesięcy, tak? Więc jeszcze takich przy tej reaktywacji jeszcze takich rzeczy nie mamy. Natomiast no, z tego, co tak historycznie, tak, no to raczej było tak, że ludzie coś tworzyli i najwyżej współproduktem dzielili się z kołem, były jakieś testy, jakieś omówienia tego, natomiast nie bezpośrednio w kole to było tworzone. Natomiast w tej chwili to koło naprawdę jest o wiele większe niż było do tej pory, niż w poprzednich edycjach.
Więc jest szansa na to, że coś takiego powstanie, tak? Już teraz zaczynamy współpracować bardziej przy tworzeniu larpów na przykład. Więc jest możliwe, że te larpy, że będziemy sobie coś publikować, jakieś larpy stworzone już wewnątrz koła i z asygnatą koła. Prawdopodobnie też jest szansa, że pojawimy się na Koli, czyli takim wydarzeniu larpowym, bardziej naukowo-larpowym, które jest konferencją odnośnie larpów, a nie samym graniem larpów.
Już o tym, gdzie szukać informacji, powiedzieliście trochę, że informacje o was głównie są na Discordzie i na kanale facebookowym, tak? Koła Fantastyki i Gier Uniwersytetu Warszawskiego.
Tak, tam w nazwie jest skrót, jakby ktoś szukał, jest UW. <clears throat> No ale przede wszystkim zapraszamy na Discorda, bo tutaj mamy największą żywotność.
Linki będą pod filmem. No i powiedzcie mi tak na końcu, kto do was może dołączyć?
Tak jak już wspominaliśmy, w zasadzie każdy, czy to właśnie w charakterze sympatyka, no to osoby z UW, tutaj no przede wszystkim pewnie z Warszawy generalnie, ale mogą też do nas dołączyć właśnie w charakterze sympatyka koła osoby, no w zasadzie każdy, kto tylko chce, wystarczy przyjechać na jakieś nasze wydarzenie, bo tutaj z przyczyn takich formalnych, żeby zostać takim oficjalnym członkiem koła, no to trzeba się wpisać na fizyczną listę. Ale też nie ma problemu z tym, żeby po prostu wejść na Discorda i pojawić się tutaj tak o, pogadać z innymi ludźmi, którzy właśnie są zainteresowani fantastyką, larpami, RPG-ami i tak dalej. Jesteśmy na pewno bardzo otwarci na wszystkich, którzy po prostu interesują się tematem, szukają jakichś dodatkowych wydarzeń, czy ludzi, z którymi można o tym pogadać. Staram się tutaj stworzyć po prostu takie bezpieczne miejsce do tworzenia małej społeczności.
Tak, no staramy się budować społeczność tak, żeby w przyszłości, jak narzekaliśmy najpierw, zaczęliśmy tą rozmowę od narzekania na konwenty warszawskie, wielkość konwentów warszawskich, więc mamy nadzieję, że w przyszłości na bazie koła i gdzieś na terenie uniwersytetu uda się zrobić coś większego. A do tego potrzeba po prostu ludzi, więc jak najbardziej tutaj staramy się taką społeczność integrować i budować na początek.
No, ja wam dziękuję za wywiad i życzę rozwoju Koła Fantastyki i Gier UW. No i żeby się udało wam stworzyć miejsce w Warszawie na uniwersytecie, gdzie jakiś konwent będzie się odbywał. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki również.